Tak mi się wydaje, tak? Słuchajcie, tak samym końcu jesteście. Dobra. Jak forma? Dobrze? No wszystko dobre. No. Pociągiem? Czy autobusem? Ciągnikiem. Wzięli, że
Ale coś tutaj ludzie
Na pierwszym koncercie Solidarni z Białorusią w naszym mieście. Słuchajcie, dzisiaj w wielu miejscach Polski odbywają się podobne imprezy, właściwie od piątku. Jest to rocznica proklamowania pierwszej e, Białoruskiej Republiki, która powstała po pierwszej wojnie światowej. I tak chcemy <clears throat> tymi wydarzeniami uczcić i solidaryzować się z tymi wszystkimi Białorusinami, którzy chcą walczyć o wolność u siebie w kraju. Mamy nadzieję, że już za niedługo będziemy takie koncerty mogli organizować u nich. Słuchajcie, e, jest chłodno, bardzo dziękuję wszystkim, którzy przybyli, ale żeby było cieplej, to chodźcie tutaj pod scenę. Na pewno zrobimy świetną atmosferę, mamy kilka fajnych zespołów, ale zanim zaczniemy grać, kilka słów o całym wydarzeniu i o tym, dzięki komu się ono odbyło. Zapraszam na scenę europosła Marka Migalskiego.
Dzień dobry, ja krótko, witam serdecznie. Zapraszam wszystkich, którzy tam rzeczywiście są z tyłu, a przyszli właśnie na tą imprezę, nie bójcie się. Kilka słów i zaczynamy grać. Przede wszystkim chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego przedsięwzięcia, czyli, czyli, czyli ludziom z mojego biura poselskiego, ale przede wszystkim tym, którzy, bez których ta impreza by się nie odbyła. Panu prezydentowi miasta Katowic, panu Piotrowi Uszokowi, panu naczelnikowi Wydziału Promocji Miasta Katowice Waldemarowi Bojarunowi i inicjatywie Wolna Białoruś, bo to ona jest od wielu lat autorką tej, tego przedsięwzięcia. Moi drodzy, patronom medialnym również należą się podziękowania. Telewizja Katowice, Radio Katowice, Radio Racja, Biełsat T V i redakcja bloga Białoruś dwa tysiące dziesięć. Dosłownie parę słów.
My tutaj się zgromadziliśmy, za chwilę będziemy mieli okazję wysłuchać koncertów, posłuchać muzyki. Dziękujemy oczywiście artystom, którzy nas zaszczycili, ale tej możliwości nie mają nasi przyjaciele, nasi bracia po naszej wschodniej granicy. Na Białorusi systematycznie następują aresztowania. Nie tylko opozycjoniści siedzą w więzieniach, ale również zwykli ludzie tacy jak wy, młodzi ludzie, którzy, którzy po prostu chcą się bawić, chcą korzystać z wolności. Nie dalej jak dwa dni temu nastąpiły kolejne aresztowania. I tego typu koncerty chcemy, żeby były w, pewnym wyrazem solidarności właśnie z tymi, to znaczy ze wszystkimi, którzy walczą o, o demokrację, walczą o wolną Białoruś, ale też ze wszystkimi młodymi ludźmi, którzy tam są, którzy, którzy chcą korzystać z takich samych praw jak wy, bo to, że my jesteśmy w Unii Europejskiej, to, że my jesteśmy wolnym i demokratycznym krajem, jest dla nas oczywiste i naturalne, ale tak samo oczywiste i naturalne powinno być to, że wszyscy nasi sąsiedzi korzystają z tych samych praw. I dzisiaj bawiąc się, słuchając muzyki, tańcząc um, i po prostu spędzając dobrze czas, miejmy w pamięci to, że kilkaset kilometrów stąd są ludzie, którzy, którym nie dane to jest, którzy są tacy sami jak wy, ale jednocześnie nie mogą żyć w takich samych warunkach jak ty. Także zachęcam do, do zabawy, ale też o ty, do, zachęcam do pewnej refleksji czy do myślenia o tym, jak, jak bardzo ci, którzy sąsiadują z naszym krajem, nie mogą korzystać z tej wolności. Takimi inicjatywami wspomagamy ich. Mam nadzieję, że przyślemy panu Łukaszence jasny, prosty message, jasną, prostą, krótką deklarację i informację, że dni jego reżimu są policzone, że z każdym dniem zbliża się ten moment, kiedy na ulicach wszystkich białoruskich miast będą tańczyli ludzie wolni, przez nikogo nie aresztowani, korzystający z pełni swoich praw. Panie prezydencie Łukaszenka, ten czas, ten dzień się zbliża. Bawcie się dobrze, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo artystom.
Okej, to zaczynamy. Pierwszy koncert, Radical Garaża, mieszanina rocka, rapu i reggae.
Every man want to be rich man, every man want to be free. Somebody said you are a liar, somebody say have you have to live. Every man want to find this way, every man want to be near. Somebody said you are fire, somebody say have you have to live.
Every man want to be rich man. Every man want to be free. Somebody said you are a liar. Somebody say have you have to live. Every man want to find his way. Every man want to be near. Somebody said you are fire. Somebody said have you have to live. It's not so far away. If you gonna try, if you have something to say, it's not so far away. If you gonna try, if you wanna find your own way, it's not so far away. If you gonna try, if you have something to say, it's not so far away. If you gonna try, if you wanna find your own way. Find your own way. Przeciw sukces, z każdym krokiem coraz niżej upadają. Szary człowiek taki jak każdy z nas, coraz głębiej brodzi wśród ukochanych mas. Frustracja sięgająca zenitu, marne życie na poprawę zero szans. Nobody know what happened to her. If the soldier has not so. Dzięki jeszcze raz. Zapraszamy na scenę Leniwca prawdopodobnie.
Nie rozumiem tu niczego.
Do zobaczenia może kiedyś. Niczego.
I poszedłem dalej spać. Obudziłem się dnia pewnego
Pewnego dnia
i pojąłem nagle, że
pojąłem, że
nie rozumiem tu niczego.
niczego.
I poszedłem dalej spać.
Poszedłem w kibel!
No.
Na herbatę byśmy przyszli, wiesz?
Proszę?
Na herbatę.
A jest tu gdzieś Szczepan z wami?
Nie, Jacek jest w szkole, w szkole gdzieś, w szkole.
<laughs>